Czy wiesz, że cyfry arabskie w krajach arabskich wyglądają zupełnie inaczej? Zobacz, co znalazłam w internecie.
No rzeczywiście, trochę inaczej wyglądają, ale to między innymi dlatego, że cyfry arabskie wprowadzone te dwanaście wieków temu no, ulegały zmianom przez te setki lat. No i w końcu przyjęły tą postać, którą my znamy i nazywamy cyframi arabskimi, ale system liczenia, ten system pozycyjny jest w, w krajach arabskich taki sam, mimo że oni właśnie używają do tej pory tych trochę innych znaczków, co można widzieć na, w, najlepiej na monetach, gdybyśmy je mieli pod ręką.
Zobacz, znalazłam też takie monety i tutaj na tej monecie mamy jakiś zapis cyfrowy. Ja go spróbuję odczytać, patrząc na tę tabelkę, którą żeśmy tutaj sobie znalazły, to widzę, że tu jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Prawdopodobnie to jest rok wybicia tej monety. A na drugiej jej stronie mamy taki znak, który prawdopodobnie oznacza jej wartość i sprawdzimy, co to jest. To najbardziej mi przypomina ten znak, czyli piątkę, czyli jest to jakaś moneta oznaczająca pięć czegoś.
No tak, sądząc po roku, to ta moneta jest w obiegu i obecnie także, czyli rzeczywiście takich cyfr w tej chwili używa się w tych krajach arabskich i one się trochę różnią od naszych. Ale system pozycyjny jest taki sam, używają, używa się w nim rzędów, do jednostek dodajemy jednostki, do dziesiątek dziesiątki i działania są takie, do których jesteśmy przyzwyczajeni, łatwe, szczególnie na przykład dodawanie, przypomnijmy sobie takie dodawanie na przykładzie trzysta, nie trzysta, pięćset sześćdziesiąt siedem, przepraszam, chociaż mogłaby być i trzysta, pięćset sześćdziesiąt siedem, dodać tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć, dodać dwadzieścia jeden. Więc zgodnie z systemem, z zasadami systemu można by, patrząc na ten napis, dodawać oddzielnie jednostki, dodawać dziesiątki, ale my wiemy, i ty na pewno pamiętasz też dobrze ze szkoły, jak wygląda sposób dodawania pisemnego, czyli algorytm pisemnego dodawania.
Trzeba wszystko zapisać w pionowo, czyli zaczynamy od pięćset sześćdziesiąt siedem, dodać tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć, dodać dwadzieścia jeden. W ten sposób zapisałam wszystko w pionie.
Tak, i z, jest zapisane jednostki pod jednostkami, dziesiątki pod dziesiątkami. No, mamy tutaj jeden tysiąc, więc on jest w swoim rzędzie.
No i dodajemy teraz najpierw jednostki. Może jeszcze znak plus na dole napiszesz.
Tak, żeby było wiadomo, że to jest na pewno dodawanie. Dodaję jeden plus dziewięć plus siedem to mam siedemnaście, czyli tu jest siedem i tu do rzędu dziesiątek dojdzie mi jedynka.
Tak, bo dziesięć plus siedem, czyli jedna dziesiątka przechodzi do następnego rzędu.
W rzędzie dziesiątek dodaję sześć, sześć i dwa to jest dwanaście plus jeden trzynaście i znowu jedna setka przechodzi do rzędu setek.
Tak, dlatego że dziesięć plus trzy to jest, ale to są dziesiątki, więc trzy dziesiątki zostają, a jedna dziesiątka przechodzi do następnego, dziesięć dziesiątek czy przechodzi do następnego rzędu, czyli jako jedna setka.
I liczymy następny rząd. pięć plus osiem trzynaście i jeden to czternaście, cztery i jeden, e, dziesięć setek przechodzi do tysiąca, czyli tu mamy dwa tysiące.
No właśnie, więc to jest bardzo proste i łatwe działanie. To, co jest najważniejsze, żeby pamiętać w systemie pozycyjnym, dziesięć jednostek jednego rzędu stanowi jedną jednostkę rzędu następnego z lewej strony. Zapisz proszę takie dla ćwiczenia działanie. piętnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt osiem, dodać trzysta czterdzieści pięć, dodać siedemset sześćdziesiąt pięć, dodać dwa tysiące siedem. No i to przy wolnej chwili możesz, można dla e, ćwiczenia wykonać takie działanie, stosując algorytm dodawania.
A gdybym się pomyliła przy tym liczeniu, jak mam sprawdzić, czy dobrze policzyłam?
Znaczy sprawdzić zawsze trzeba, bo nigdy nie wiadomo, czy żeśmy się nie pomylili. Przy dodawaniu najlepiej sprawdzić jest, stosując przemienność dodawania, to znaczy się do, dodawać w innej kolejności. Dowolnie innej kolejności, dlatego że dodawanie jest przemienne. Więc jeżeli pozmieniasz kolejność, to wynik musi ci wyjść taki sam. Jeśli wyjdzie inny, no to musisz jeszcze raz sprawdzić. Jeżeli wyjdzie taki sam, no to jest duże prawdopodobieństwo, że policzyłaś dobrze.